Dzień dobry, witamy się.
Cześć! Gdzie my wylądowałyśmy, Agusiu?
Jesteśmy na Słowacji, w miejscowości Sučany.
W miejscowości Sučany, a dookoła nas Fatry. Ja chyba nigdy nie byłam w takim miejscu jeszcze na ziemi. No może w niewielu miejscach po prostu byłam, żeby naokoło było widać góry.
Tak, wszędzie naokoło nas są góry. To jest niesamowite. Jesteśmy nad rzeką Wag. Pięknie tutaj jest. Szum tej wody po prostu dodaje jeszcze uroku. A tutaj idziemy teraz nad autostradą. Jak się tutaj tych samochodów zjedzie, to jest niezły szum, jeszcze gorzej jak ta woda, nie? A tutaj przy kościele znajduje się kapliczka świętego Józefa.
Pokaż kościół. To jest kościół rzymskokatolicki na niebo wzjecia Marii Panny.
Tak jest.
Prezentujemy suczański historyczno-nauczny chodnik.
Zmarzliny w Suczanach.
Zobacz, jakie suczańskie zabytki tutaj są.
No, można zwiedzać?
No, taką architekturę to nawet trzeba. To jest chyba jakieś ten starożytne. Ulicą dwudziestego dziewiątego augusta dochodzimy do Suczańskiej Skały. Taka tutaj atrakcja okoliczna.
Tak, a tutaj się pan wspina po ściance.
Tak?
Tak.
Faktycznie.
Weszłyśmy sobie na górkę nad Suczańską Skałką i to już piękny widok na co, Agusiu?
Na Fatry.
Na Fatry, tak, a dokładnie chyba na Małą Fatrę. Jesteśmy tu pierwszy raz i właśnie mamy w planach spenetrować troszeczkę Fatry, dlatego tu, <laughs> głównie małą, dlatego tu przyjechałyśmy.
Głównie małą.
I mamy dylemat, czy jutro iść na Krywanie, czy jutro iść na Rozsutce. Nie wiemy, co jutro będziemy robić.
W takim razie y, będziemy losować.
No właśnie, dzisiaj wieczorem przy winku.
Hej, góry moje góry, wy moje kochane.
Dobrze, że to nie jest park narodowy. Jak się wejdzie za tą skałką do góry, to jest i miejsce biesiadne z pięknym widokiem. Aga została w dole, stoi tam między drzewami, ja sobie wbiegłam tutaj na tę skałkę z drugiej strony. I tu też piękny widok.